Dzisiaj podziwialiśmy takie piękne suknie ślubne. Pani świeżo upieczona mężatka. Jak samopoczucie?
No, bardzo dziękuję, dobrze. Suknie bardzo ładne, bardzo mi się podobały.
A jakie plany najbliższe?
Najbliższe plany. No, u mnie dużo się dzieje, więc planów mam dużo i, i realizuję się zawodowo. E, teraz zaczynam sezon przygotowania do Mistrzostw Europy. No, zaczęłam teraz prowadzić od, od ponad pół roku blog, który idzie mi prężnie i, i, i że tak powiem, w tę stronę troszeczkę też tutaj nad motywacją i zdrowym żywieniem. Kończę studia z dietetyki i zawodowo troszeczkę w tą stronę.
Właśnie, może pani zdradzić jakiś przepis y, na zdrowy tryb życia, na jakąś dietę, taki szybki przepis, żeby... <laughs>
Przepis. Uśmiech, aktywność fizyczna e, i przede wszystkim zdrowa żywie-, żywność, bez fast foodów, e, bez, e, bez produktów e, gazowanych, słodyczy, tak na szybko. <laughs>
A coraz większe zainteresowanie mediów wokół pani, jak sobie pani z tym radzi?
Znaczy, wie pani co, no generalnie nie śledzę tego, nie przejmuję się tak zwanym hejtowaniem, gdyby ono się pojawiało, więc nawet nie wiem. Ehm, powiem szczerze, no robię to z pasją, ja tym żyję, więc, e, więc cieszę się, że czym więcej, coraz więcej osób, Polek i e, Polaków w ogóle i mężczyzn też pisze do mnie, bo chcą coś zmienić w swoim życiu i naprawdę jestem bardzo z tego zadowolona.
A czy rzeczywiście to jest klucz do szczęścia?
E, klucz do sukcesu e, wiąże się moim zdaniem właśnie też z motywacją, optym-, e, optymistycznym nastawieniem do świata, z uśmiechem, e, motywacją do treningu, zdrowym trybem życia, tak.
A mąż wspiera, a słucha rad?
Tak, jak najbardziej, no powiem szczerze, że jestem takim domowym dietetykiem Roberta i Robert korzysta z moich rad, e, jak najbardziej wspiera.
A może pani zdradzić, ile pani waży?
Nie. <laughs>